Siemano, ja jestem Blow, a to jest kolejny nowy mythbuster, nowe intro, nowa arena i wasze nowe odjechane mity. Ja nie mogłem się już doczekać, więc chyba już lecimy. No to zaczynamy od mitu zaproponowanego przez mister Coin kropka p l brzmiącego następująco. Drewniany miecz Sharpness pięć jest lepszy od miecza żelaznego. Cholera, jak myślicie, jest to możliwe? Jest to możliwe? Ja nie wiem, ale możecie ocenić w komentarzu. Ja jestem strasznie ciekaw. Więc bierzemy sobie mieczyk drewniany z enchantem Sharpness pięć i mieczyk żelazny. No i może najpierw przeprowadźmy test na żywych organizmach, może na świnkach. Najpierw miecz żelazny, jak widać musimy go troszkę pouderzać, żeby go zabić. A jak jest z mieczem drewnianym? Jeden hit i nie żyje, wow! No to teraz już możemy się upewnić i sprawdzić, ile zadaje obrażeń. dziesięć damage'a. Nieźle, mit jest potwierdzony i nareszcie mogę powiedzieć, że miecz drewniany jest lepszy od żelaznego. Kolejny mit, tym razem od Retrisa, brzmiący tak. Sprint resetuje się, przestaje działać po trzydziestu sekundach. No i znowu fajny mit, ale aby go sprawdzić, zmieniamy miejsce na nieco przyjemniejsze. Okej, to miejsce jest o wiele lepsze. No to tak, nie ma na co czekać, biegnijmy. Ogólnie co do mitu, mit jest bardzo ciekawy, bo niejednokrotnie spotkałem się z takim czymś, że biegnę, biegnę, biegnę i mimo najedzenia kończył mi się sprint, więc może wreszcie okaże się, jak to jest. No jest równo trzydzieści sekund i jak widzicie, moja postać dokładnie w tym momencie przestała biec. No więc mit jest w stu procentach potwierdzony, dziękuję za świetny mit. Dobra, wracamy na naszą arenę i tym razem nieco cieplejszy mit, bo z lawą od Banerskiego. Lawa potrafi uaktywnić zaczep na linkę. Okej, aby to sprawdzić, zrobiliśmy takie oto stanowisko. Ciągniemy dźwignię i czekamy, aż ta lawa powoli, powoli spłynie. I już widzicie, że lawa uaktywnia lampki, ale tylko na chwilę, bo później pożera naszą linkę. Tak też mit jest w stu procentach potwierdzony. Przedostatni mit od Deglowixa. Jeżeli zrzucimy kowadło na zboże, które rośnie lub już urosło, kowadło zostanie zniszczone, a zboże przetrwa. Okej, nieco niedorzeczne i odpowiedź sama się narzuca, ale może Glowix ma rację. Tak też zasialiśmy zboże i bierzemy jedno z wielu, wielu, wielu kowadł ze skrzynki, no i stawiamy na pszenicę. I kowadło spada. I co? I niszczy się o zboże, jest ciągle nienaruszone. Okej, spróbujmy raz jeszcze, znowu to samo, no dobra, spróbujmy jeszcze raz. No i znowu to samo. No nie powiem, zaskoczyłem się, mit jest znowu potwierdzony. No i ostatni mit w dzisiejszym odcinku należy do D X Pixel X D. Jeśli zepnie się piasek zwykły z piasku dusz, to spada wolniej. Dobra, wszystko zwięźle i zrozumiale. Przygotowaliśmy do sprawdzenia tego wszystkiego stanowisko z pistonami i masą, masą redstone'u. No dobra, nie ma tam tak dużo redstone'u. Więc dajemy z dwóch stron piasek, jednak jeden położony jest na piasku dusz. No więc spychamy i no już możecie widzieć, ale sprawdźmy to jeszcze raz w slow motion. I już wszystko wiadomo, mit jest obalony.
I to tyle, ziomeczki, w tym odcinku Mythbustera. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i cieszycie się z powodu nowego sezonu. Jeśli tak, to wyraźcie to kciukiem w górę. Będę mega wdzięczny i w tym miejscu chciałbym gorąco podziękować Lords of Minecraft. Bez nich nie mielibyśmy tak genialnej mapy, którą będziemy mogli odkrywać przy okazji kolejnych odcinków. Dziękuję wam, ziomeczki, bo mapa naprawdę jest genialna i zachęcam was również do sprawdzenia ich kanałów i do zasubskrybowania, jeśli lubicie oglądać ładne budowle, bo na ich kanale znajdziecie tego mnóstwo. Dziękuję też Kobaltowi, dzięki stary, że znalazłeś wolny czas i udało ci się ogarnąć tak zajebiste intro. No i standardowo dziękuję mojej dziewczynie, która też mi ciągle pomaga przy wyborze tych mitów i przy budowaniu. Uff, i to tyle z koncertu dziękczynnego. Dzięki za ten odcinek i spotykamy się o... tak, tak, standardowo o siedemnastej w niedzielę. Trzymajcie się i pa pa!